Witam serdecznie na kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałem Wam pokazać takie oto cztery kopertki. Ja już tutaj rozkroiłem, żeby było szybciej. I w, środecz, w środku są karteczki. To jest Antunes, karta Pro jedenaście, czyli jak widać Topps przysyła. Trzeba grać w Toppsfootball, ileś tam mecze zagrać, w któreś miejsce, nie wiem. No i co dziwne, w tej jednej kopercie było aż trzy takie karty. Także pięknie, pięknie. W kolejnej była jedna. Hmm. Tylko, ale za to jaka. Iniesta. Świetnie, świetnie. Iniesta. Kolejnej, w kolejnej, kolejnej było, było André Schürrle. Świetnie, ten, ta karta mi się podoba. Fajny układ zawodnika. Antunes. Nie wiem dlaczego tu tyle kart. Stones, może ktoś wie dlaczego. Może wyjaśni nam. <laughs> Karim Benzema. Jefferson. Callejon. Może tak się zmieszczą. O, pięknie. Rico. Rico. I ostatnia. Tyle. O. Pereiro. Może się zmieści tu jeszcze, uwaga. O. Pereiro, Iniesta. O, Rico, tego pana już mamy. Pizzi. No tak. Zawodnik Besiktasu. Wszystko to karty pro. I Hector Bellerin, Arsenal. Także no mamy tutaj z czterech przesyłek przyszło ile tych karteczek? Zaraz policzymy, bo czterech graczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, szesnaście kart. No, ciekawe, czy za miesiąc też tak w cztery koperty wrzucą tyle kart.
Ci, co grają, mają nadzieję, że pewnie tak, ale nie wiem, nie wiem, na czym to polega, dlaczego taki układ tych kart, a nie inny. Także dzięki za filmik, zapraszam do kolejnych. Pamiętajcie, że w międzyczasie rozpoczęliśmy otwieranie kalendarza adwentowego. Jutro kolejny odcinek, także cześć, pa!